Nie jest problemem, moja droga, że on odszedł. Jeśli cierpisz teraz po rozstaniu, to w ogóle nie należy zajmować się tym, dlaczego to rozstanie się stało, ani co zrobić, żeby on wrócił. Boli cię, moja droga, nie to, że on odszedł. Boli cię to, co ty o sobie myślisz, kiedy jego nie ma. To cię boli. Twoje własne, prywatne myśli, które wybrałaś, w które wierzysz i które pielęgnujesz. Skąd wiem, że w nie wierzysz i właśnie takie myśli o sobie pielęgnujesz? Bo cię boli. I zajebiście, że cię boli. Świetnie, że cię boli. Nie wiem jak ty, ale ja nie chcę wierzyć w gówno o sobie. Nie znoszę tego. I tym się powinnaś zająć, moja droga, kiedy jesteś po rozstaniu. Nie tym, jaki on cudowny, jak cię zostawił i dlaczego to się stało. Powinnaś się zająć tym, w jakie gówno o sobie wierzysz. To powinna być twoja modlitwa. Rano, w południe i wieczorem. Im szybciej to zrobisz, tym szybciej przywrócisz wartość sobie. Im szybciej zrzucisz zbędny balast idiotycznych myśli, przekonań i wierzeń, które masz o sobie, tym szybciej poczujesz się lepiej. Nie ma innej drogi. Jak będziesz się babrać i zastanawiać, dlaczego on odszedł, jesteś w dupie. I możesz sobie to uzdrawiać, uleczać, ustawiać. Dopóki nie przywrócisz sobie wartości, nie poczujesz się lepiej, droga kobieto.